Jedzie kot, jedzie Pat, razem pocztę tak wożą od lat.
Listonosz Pat.
Wiosna to czy jesień, styczeń czy też wrzesień, ktoś dostanie paczkę albo list. Mruczy kot, nuci Pat, tę piosenkę tak starą jak świat. Ptaki ją śpiewają, dobry humor mają, bo szczęśliwy jest listonosz Pat. To czerwone auto każdy zna. Wszyscy cieszą się, że Pat do nas jedzie. Może właśnie do twoich drzwi dziś puk, puk. To ty dostałeś list.
<laughs>
Mruczy kot, nuci Pat, tę piosenkę tak starą jak świat. Ptaki ją śpiewają, dobry humor mają, bo szczęśliwy jest listonosz Pat. Bo szczęśliwy jest listonosz Pat. Bo szczęśliwy jest listonosz Pat.
Pat i gwiazdy popu.
E, myślisz, że mógłbym zostać gwiazdą jazz? <laughs> Nie, ja też nie. A cóż to za łoskot? Julian! Charlie! Czemu robicie taki harmider?
Przepraszamy, ale zakładamy z Charlim zespół.
Wie pan, napisaliśmy piosenkę i musimy ją ćwiczyć.
Ale bębny mamy tylko w szkole, dlatego na razie ćwiczymy na tym. Patrz.
Da, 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 da. Da, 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 da.
Ojej.
O, nie da się tego słuchać.
Tak. Hmm. Potrzebny nam dobry wokalista.
Może poszukacie wokalisty w Zielonej Dolinie?
Co za świetny pomysł! Pomożesz nam kogoś znaleźć, tato?
Tak, mógłby być pan naszym menadżerem, panie Clifton.
Ohoho, nad tym się zastanowię, ale postaram się. Powiem każdemu, kogo spotkam. Możemy potem zrobić przesłuchanie w szkole.
Super!
Wybaczcie, ale teraz powinienem już iść. Na razie, chłopcy.
Pa, tato!
Do widzenia panu. <laughs> Jess chyba też chciałby Do zespołu.
<laughs> No to jazda, Jess. Możesz iść z nami do szkoły na próbę.
O, o, witaj, Ted.
Witaj, Pat.
Dzień dobry, pani Goggins.
Dzień dobry, Pat. No proszę, głos ci dzisiaj dopisuję.
Tak, ale to nie wystarczy.
Hmm?
Julian i Charlie szukają wokalisty do zespołu, a ja pomagam im kogoś znaleźć.
No, jeśli chcą wokalisty...
Chcemy dzisiaj w szkole zrobić przesłuchanie dla wszystkich chętnych.
Muszę uciekać, e, mam robotę, na razie.
Cześć, Ted.
Swego czasu całkiem nieźle śpiewałam, wiesz, Pat? <laughs> La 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 la. Ojej! No, co ty na to, Pat? Jak myślisz, nadam się do zespołu?
O, e, jest pani pełna energii, pani Goggins, ale nie sądzę, żeby właśnie tego szukali Charlie i Julian.
No cóż, nie szkodzi.
Ale byłoby miło, gdyby mogła pani wpaść i pomóc przy przesłuchaniu.
O tak, będzie wspaniale. Dopilnuję też, żeby wszyscy się dowiedzieli.
Jess!
Właściwie to brzmiało nawet nieźle. A spróbujmy tego.
Proszę, proszę. Chyba udało mi się znaleźć wokalistę.
Witaj, Pat.
O, y, witaj, Arturze. Y, ten głos, który słychać, właśnie kogoś takiego mi trzeba.
A, to śpiewa Lucy. Bardzo często śpiewa w domu. Głos ma jak anioł. Lucy!
Słucham. O, witaj, Pat.
Witaj, Lucy. No, masz naprawdę śliczny głos. Julian i Charlie robią przesłuchanie do zespołu. Może ty też wpadniesz?
O nie, nie mogę śpiewać przed publicznością.
Śpiewasz przepięknie.
Nie, nie, nie mogę.
Jaka szkoda. Hmm.
Ojej, to nie miało tak brzmieć.
Skąd dochodzi ten dziwny dźwięk?
O nie, to mój syntezator. Coś tu nie gra, słuchaj.
Hej, zaraz, zaraz. Skądś znam to miauczenie? Jess!
Uch, to tylko Jess. Miauczy i chrapie do mikrofonu.
Głuptasek.
Hmm, jest niezłym wokalistą, jak na kota.
Dzień dobry, Alf.
Witaj, Pat.
Przyjdziesz dzisiaj na przesłuchanie do zespołu Charliego i Juliana?
<laughs> Mogę zaśpiewać teraz, jeśli chcesz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Spokojnie, Daisy. <laughs> Chyba będzie lepiej, jak przestanę śpiewać. To, to denerwuje moje owieczki.
Ojej, no nic, trudno. Na razie, Alf.
Tak, na razie.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Ojej. Znalezienie wokalisty będzie chyba trudniejsze niż sądziłem.
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Miro, Charlie i Julian zakładają zespół.
Serio? Chciałabym śpiewać w zespole.
To może się spełnić. Szukają wokalisty, a ty byłabyś świetna.
Hej! Zawsze chciałam być piosenkarką, ale nie śpiewam za dobrze. La, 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 la.
A może potrzeba ci trochę ćwiczeń? Spróbuj.
La, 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 la. La, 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 la.
No, nie wiedziałam, że umiesz tak śpiewać. Powinnaś zgłosić się na przesłuchanie. Dziś po południu w naszej szkole. Do zobaczenia.
Ale...
Ciii. Może jednak powinnaś się zgłosić.
Jak to?
Ja nie lubię śpiewać przed publicznością, ale ty możesz udawać, a śpiewać będę ja.
Przecież każdy to zauważy.
Nie zauważy, jeśli schowam się za kurtyną.
Jej! Dzięki, Lucy. Może jednak zostanę gwiazdą popu? Ale na pewno nie chcesz się sama zgłosić?
Och, nie ma mowy.
Brawo, chłopcy! To było genialne!
Udało się, Charlie! Mamy naszą własną piosenkę!
Dobra, chłopcy. Jesteście gotowi przesłuchać kandydatów?
Tak!
No i co?
Proszę o uwagę.
Boisz się?
Witam na przesłuchaniu.
Ja będę na pewno
Czeka nas chyba dzisiaj pracowite popołudnie.
Nie wiem co.
Uwaga, tu macie tekst piosenki Charliego i Julia, <clears throat> znaczy zespołu. Będziecie ją śpiewali po kolei.
No, czy ktoś zgłasza się na początek?
Może ja. Jeśli chciałbyś wspiąć się na tęczę, chodź ze mną, wezmę cię za rękę. Tam, gdzie wszyscy zakochani tańczą lekko z motylami, to łatwe, mówię ci.
Y, mm, dzięki, Ted. Y, na razie taka próbka nam wystarczy.
E, no, no już, no. No dobrze, jak chcesz.
Ojejku, to było
Następny!
Jeśli chciałbyś wspiąć się na tęczę, chodź ze mną, wezmę cię za rękę. Tam, gdzie wszyscy zakochani tańczą lekko z motylami, to łatwe, mówię ci. Dalej uwierz mi, klaśnij raz. Każdy może tańczyć.
To mój tekst. Nie, to mój.
Nie, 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 nie twój.
Nie, to ja miałam zaśpiewać dalej.
Nie, dobrze to pamiętam.
<clears throat> Dziewczęta, może zdecydujecie, która co śpiewa i spróbujecie później.
Inaczej się Tak, dobrze, Pat. Może zaśpiewamy ten fragment razem.
Kto chce być następny?
<clears throat> Jeśli chciałbyś wspiąć się na tę tęczę, chodź ze mną, wezmę cię za rękę. Tam, gdzie wszyscy zakochani tańczą lekko z motylami, to łatwe, mówię ci. Dalej, uwierz mi. Klaśnij raz. Każdy może, każdy może tańczyć dziś. Tupnij raz. W górę, w dół. Uda ci się! Uuu! Kocham dolinę! Kocham was wszystkich!
Co to było? Nie wiem, ale to na pewno nie nasza piosenka.
No, co o tym myślisz?
To było mm, y, bardzo ciekawe, ale nie zupełnie o to nam chodziło.
Dobra.
To beznadziejne.
Tak, niestety masz rację.
Jeśli chciałbyś wspiąć się na tęczę, chodź ze mną, wezmę cię za rękę. Tam, gdzie wszyscy zakochani tańczą lekko z motylami, to
Rany, dobra jest.
Ten głos brzmi znajomo.
łatwe, mówię ci. Dalej uwierz mi. Klaśnij raz.
No tego bym się nie spodziewał.
Mm. O, o.
Lucy, no jasne!
Wszyscy na mnie patrzą. Co mam robić?
Śpiewaj!
O, nie mogę.
Właśnie, że możesz. Od początku to ty powinnaś tu stać, nie ja.
Ale...
Dalej, Lucy. Jesteś świetna.
Widzisz?
Chyba nie dam rady.
Dasz radę, Lucy. Byłaś fantastyczna.
Naprawdę? No, dobrze. Jeśli chciałbyś wspiąć się na tęczę, chodź ze mną, wezmę cię za rękę. Tam, gdzie wszyscy zakochani tańczą lekko z motylami, to łatwe, mówię ci. Dalej uwierz mi.
Chłopcy, chyba macie wokalistkę.
Klaśnij raz. Każdy może tańczyć dziś.
Witamy w zespole, Lucy.
Tupnij raz. W górę, w dół. Uda ci się.
Wersja polska na zlecenie B B C Worldwide, Start International Polska. Reżyseria Andrzej Chudy, dialogi polskie Andrzej Wójcik, teksty piosenek Jakub Osiński, dźwięki montaż Kamil Pudlik, kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Anna Apostolakis, Elżbieta Gertner, Magdalena Krylik, Agnieszka Kunikowska, Iwona Rulewicz, Anna Steiner, Brygida Turowska, Joanna Węgrzynowska, Andrzej Chudy, Paweł Galia, Szymon Kuśmider, Cezary Kwieciński, Wojciech Paszkowski, Paweł Szczesny, Janusz Wituch. Piosenki w wykonaniu Joanny Węgrzynowskiej i Wojciecha Paszkowskiego.